Panie i dżentelmeni, this is the final ogłoszenie dla pasażerów Airlines Flight 1582 to
Kraków Bilice.
Och, nasz lot w końcu.
Słuchaj, nieważne, że człowiek był tu 6 godzin wcześniej i tak jest wszystko w pośpiechu.
Dobrze, że miałeś chociaż te swoje słuchaweczki.
O, słuchaj, całą playlistę przesłuchałem, tylko dobry rap, patrz. Lanek, Kanye West, słuchaj.
Mhm. A jak ci się podobało w Atenach?
Wiesz co? Ja myślałem, że zakupię jakąś, wiesz, porządną kolumnę, taką, że mnie na Olimpie usłyszą. A tu są same jakieś głuche kamienie.
O, patrz, jest już steward.
Essa.
Essa.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę, proszę sobie przejść. O. Dobrze, to w takim razie proszę tu stanąć. Super. Momencik, ale co to?
A to tylko mój kolczyk.
Dobrze, tylko proszę go wyjąć, tak? Dobrze, przepraszam, halo. Teraz pan, tak? Proszę sobie przejść. Dobrze, to w takim razie też pan sobie stanie. No. Ochrona! Ochrona!
Łapy precz od maestra!
Zostaw mnie! To moje stalowe kolano po konkursie chórów w 98.
Puść go, puść i idź sobie już na... No, pa. I bardzo pana przepraszam, no takie nasze małe niedopatrzenie. Dobrze, to o, to niech państwo wyjmą wszystko z torby, dobrze?
Już wyciągam.
Super. <laughs> Ale ja przepraszam. Przepraszam bardzo, ale albo to wszystko zostawiacie, albo w ogóle nie lecicie, tak?
Rysiek, chodź tu. Hi guys, to jest w ogóle jakiś skandal. Następnym razem na pewno wybieramy pociąg.